Dzień dobry, kochane i kochani, bo paru panów tutaj też mamy na kanale, są obecni. Przychodzę do Was dzisiaj, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was dzisiaj z prognozą na miesiąc luty 2024. Witajcie, wodniki. Wy macie urodziny, więc kochane wodniki, wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego. Niech Wam się spełniają marzenia, niech Wam się spełniają sny. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i weź tylko to, co do Ciebie przemawia, a to, co nie jest dla Ciebie, zostaw. Nie przejmuj się, bo to, co by było dedykowane dla Ciebie, to wtedy funkcjonuje w czytaniach prywatnych, indywidualnych. Ale potraktuj to jako fajną informację lub zabawę. Czemu nie? Wodniki, na końcu filmiku będzie dla Was bonus na pytanie tak czy nie. Zadaj sobie takie pytanie. A tymczasem, wodniki, zobaczmy, jakie energie będą na Was miały wpływ w miesiącu lutym. Karty są potasowane jak zawsze. Co w pracy, w finansach? Król buław. W miłości, uczuciach, emocjach, koło fortuny. Co robić w tym miesiącu? Na czym skupić uwagę? Dziesiątka różdżek, czyli buław. A czym się nie zajmować? Dwójka buław i ogólna rada na miesiąc, energia na miesiąc luty to czwórka kielichów. No właśnie, nie ma w ogóle mieczy. Drogie wodniki, <clears throat> w tym miesiącu będziecie podatni na impulsy, które idą ze świata zewnętrznego albo od Was będą wychodziły, które Was będą skłaniały do różnego rodzaju działań, często pozbawionych refleksji albo nie mających nic wspólnego z tak zwanym zdrowym rozsądkiem. To raczej będą impulsy, będzie bodziec, reakcja. Także uważajcie na to. Ogólnie zacznijmy od pracy. Mamy króla różdżek. Możecie mieć fajną sytuację i przestrzeń, aby pokazać, będziecie chcieli zaistnieć, będziecie chcieli pokazać, że jesteście kompetentni, że się znacie na swojej robocie.
I szukajcie takich okazji. I to może to jest w ogóle niezwiązane z pieniędzmi. Tylko jeżeli się, nie wiem, ktoś w pracy powie, czy szef w pracy powie, czy ktoś z Państwa mógłby się zająć takim i takim tematem, to to jest dla Ciebie informacja, drogi wodniku, tak? Ja jestem chętny, ja wiem, gdzie to jest, mnie zabierz, tak? Więc nie bójcie się takich reakcji dosyć impulsywnych w pracy, natomiast impulsywnych pozytywnie, impulsywnych negatywnie, bo takie też możecie mieć, że ktoś coś powie i w Twojej głowie, wodniku, się urodzi jakiś pomysł. Boże, co on mówi, to jest kompletnie niespójne, niedobre, niefajne, nie jakieś. I przyjdzie Ci do głowy powiedzieć, no to ja mu teraz powiem, że to on nie ma pojęcia, że jest niekompetentny i tak dalej, i tak dalej. Na to bym uważała, bo to ta energia, która Was będzie pchała, to będzie pchała Was w sytuacje pozytywne, ale również w sytuacje negatywne. Te wodniki, które szukają nowego zajęcia albo mają do zrobienia jakiś projekt, coś tam do napisania, nie wiem, coś do zrealizowania, to bardzo dobry moment z taką wiarą w siebie, że no, ja nie poradzę, ja wodnik, gdzie ja mam kreację po prostu na najwyższym poziomie i mogę pokazać się z jak najlepszej strony, mogę zaistnieć, to uwaga na to. I bardzo prężnie działajcie. Poczujcie, to jest takie, w ezoteryce się mówi, poczuj swoją moc. A ja bym powiedziała, miej wiarę w swoją moc. Poczuj też, że dasz radę, że sobie poradzisz. Jeżeli masz jakieś problemy teraz w pracy albo coś idzie nie tak, jakiś masz zastój, czy coś się dzieje takiego niezgodnie z Twoją wizją, to pomyśl sobie, że Ty swoim działaniem możesz to zrobić i wdrąż działanie. Bo samo czekanie, jak wiemy, nie działa. To znaczy działa, ale nie tak, <laughs> nie według naszych myśli. Okay? Coś jeszcze w pracy. Bym powiedziała przy tej czwórce kielichów, dostrzegaj możliwości. Dostrzegaj możliwości. Może ktoś ci powie, szukam jakiejś osoby, która by mi pomogła w takim i w takim temacie. A ty zawsze to robiłeś, tylko na przykład hobbystycznie. Nie jesteś z zawodu, tylko bardzo cię zawsze taka sfera interesowała. To ja bym się powiedziała, wiesz co, ja ci chętnie pomogę, bo tu możesz otworzyć sobie jakiś nowy kanał finansowo-pracowy.
Jeśli chodzi o stricte pieniądze, to patrząc na te karty, wodnik, będziesz wydawał pieniądze impulsywnie, bez zastanowienia, więc weź sobie to do serca. Będziesz miał taką skłonność oczywiście, co zrobisz, to zrobisz. Natomiast zanim zainwestujesz jakąś kwotę w cokolwiek, to zastanów się, czy naprawdę jest Ci to potrzebne, czy dana rzecz Ci jest potrzebna, czy ta inwestycja, wkładanie pieniędzy w coś, czy to jest Twoje pragnienie, czy to jest po prostu chwilowa potrzeba. Okay? Jeśli chodzi, drogie wodniki, o emocje, finanse, o emocje i uczucia. Słuchajcie, trochę się to tak będzie kręciło. Raz będziecie fantastycznie zadowoleni i na przykład jesteś singielką i będziesz zadowolona, kurczę, jak fajnie, że jestem singielką lub singlem, a za 2 dni będziesz, o matko, dlaczego nie mam partnera i jak bardzo bym chciała mieć partnera. Przygotujcie się na taką huśtawkę emocjonalną, w zależności w jakiej jesteście sytuacji. Czy jeżeli jesteś w relacji, w związku, to możesz mieć chwilami takie poczucie, że no właśnie takie, że możesz być trochę zmęczona tą relacją, tym związkiem, że nie wszystko jest tak fajnie, że miało być cudownie, a real życia jest trochę inny. A za minie tydzień czasu, bo tutaj troszkę dłużej to pójdzie, czy pod koniec miesiąca zobaczysz, że twój partner jest fantastyczną osobą i pomyślisz sobie, Boże, jak fajnie, że z nim jestem. Także miej w tyle głowy taką informację, drogi wodniku. Ci z Was, którzy poszukujecie swojej drugiej osoby, to bym powiedziała tak. Nie ustawaj w poszukiwaniach i bardziej wykreuj w sobie to, czego Ty potrzebujesz od tej drugiej osoby. My dziewczyny, czego Ty potrzebujesz od tego mężczyzny? Potrzebujesz. Jakie on ma spełniać Twoje potrzeby? Czy to jest poczucie bezpieczeństwa życiowego, finansowego? Zdaj sobie z tego sprawę, czego potrzebujesz i wysyłaj te afirmacje do góry. I pomyśl sobie też, droga dziewczyno, dziewczyny, pomyślcie sobie, jakie mamy przekonania, jakie macie przekonania na temat mężczyzn.
Natomiast bez względu na to, jakie macie przekonania i czego potrzebujecie, to nie ustawaj w poszukiwaniu. I tutaj ja bym powiedziała, że porozglądaj się dookoła siebie, bo gdzieś może być koło ciebie fajna osoba, fajny mężczyzna lub fajna kobieta, a ty jej z jakiegoś powodu nie dostrzegasz, nie widzisz przy tej czwórce kielichów. Zobaczcie, ona siedzi, marzy, coś by chciała, ale nie widzi, że tutaj ma dookoła na przykład czterech absztyfikantów, którzy by byli bardzo zainteresowani. Więc zachęcam do tego, żebyś w wodniku się porozglądał wokół swojego najbliższego otoczenia, ale też zrobił tu, w sercu miejsce. Tak, pragnę i jestem otwarty, jestem otwarta. I jeżeli nie masz jeszcze profilu na aplikacji randkowej, to ten profil załóż. W dzisiejszych czasach, zauważcie, bardzo dużo par poznaje się na portalach randkowych. To jest teraz główny kanał poznawania drugich osób. Także namawiam do tego serdecznie. W związkach, w relacjach też będziecie, tak jak mówiłam, mieć takie wahania. Jeżeli ktoś, możecie poczuć się, jesteś w relacji, jesteś w związku i czujesz to, że ta relacja, ten związek nie spełnia Twoich marzeń, nie spełnia Twoich pragnień, nie daje Ci to, czego potrzebujesz, to zastanów się, co zamierzasz z tym zrobić, bo już trochę jesteś zmęczony, zmęczona. I zadaj sobie pytanie w lutym, czy na pewno chcesz zostać, bo być może, a co będzie, jak się nie poprawi? Czy to jest to, czego ja potrzebuję? Czy to mi daje satysfakcję? Czy mam na tyle siły, żeby podjąć decyzję o na przykład rozstaniu? Tak? To jest dla Was, wodniki, taka informacja. Te wodniki, w ogóle możecie się, skupcie się na Waszym zdrowiu, tak przejdę płynnie. Bo może, ja bym nawet była skłonna, uwaga, bo możecie przy dążeniu w pracy do sukcesu, czy do jakichś tam celów, możecie nie zważać na to, co ciało do Was mówi i jak reaguje, więc możecie po prostu zwyczajnie popaść w chorobę.
A to Wam jest zupełnie niepotrzebne. Uwaga też, niektóre wodniki na kręgosłupy, nie przedźwigać się jak ten wół, nie brać na siebie zbyt dużo odpowiedzialności, odpowiedzialności za siebie, za innych, za świat, za rodzinę, za brata, za siostrę, za wszystkich naokoło. Nie, skupcie się na tym, czego ja wodnik potrzebuję i gdzie mam zgromadzić wszystkie swoje siły, aby osiągnąć swoje cele i możliwości. Okay? Bo czego nie robić? Nie stawiaj siebie na drugim miejscu, drogi wodniku. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Skup się na swoich potrzebach, na swoich pragnieniach, na tym, o czym ty marzysz i czego pragniesz. I zacznij do tego dążyć. Stwórz sobie strategię. Co mogę zrobić, żeby osiągnąć swoje cele? A nie, bo tutaj chciałem na przykład pojechać w góry na narty, ale ktoś mówi, nie, proszę cię, zostań, bo z jakiegoś tam powodu i ty sobie myślisz, no tak, no on mnie potrzebuje, może odłożę swój wyjazd. To zastanów się, czy na pewno chcesz to zrobić. Drogie wodniki, generalnie powiedziałabym tak, bądźcie otwarci i uważni nie tylko na świat zewnętrzny, ale przede wszystkim bądźcie uważni na to, co czujecie. Czy w danej jakiejkolwiek sytuacji się życiowej znajdziecie, czy mi jest z tym komfortowo, jak ja się z tym czuję, czy mogę coś z tym zrobić, czy mogę to zmienić. A nie wytrzymam, zacisnę zęby, dam radę. W tym miesiącu karty Was skłaniają do tego, zauważaj, jakie masz emocje w sobie i na nie zareaguj. I to będzie wtedy, co ty wybierzesz, bo jeżeli wybierzesz dam radę, zacisnę zęby, to te wszystkie karty, które tutaj mamy na stole, to one będą inaczej na ciebie działały. A jeżeli powiem, dobra, dostrzegłem u siebie uczucie zniechęcenia, czy takiego smutku, czy wypalenia zawodowego w pracy, co mogę zrobić, żeby znów mieć tą chęć do działania, chęć zdobywania, chęć pokazywania, chęć pracy. Już nie mam siły, bo nie ma żadnych fajnych facetów, nie ma żadnych fajnych kobiet i mimo, że koło fortuny ci przyniesie gdzieś lub blisko ciebie jest fajna osoba, na którą warto zwrócić uwagę, to ty się zamkniesz w tym przekonaniu, nie, bo tu nikogo fajnego nie ma, nie, mnie już nic fajnego nie spotka.
Czy jestem zmęczony, wpadam w taki marazm, a zaraz z tego przejdziemy w stan, a luty nie jest łatwym miesiącem energetycznie i możemy wpaść w stan takiego właśnie marazmu i stagnacji. Nie, co mnie może z tego wyciągnąć, co ja mogę zrobić, mam na to wpływ. Czuję się zmęczony, aha, to muszę odpocząć. Drugie pytanie, co mi daje odpoczynek? Potrzebuję wyjechać, okej, co mogę zrobić, żeby wyjechać? Czy mogę wziąć 2 dni urlopu plus weekend i zorganizować sobie jakiś odpoczynek? Nie mogę, dobra, to co mogę zrobić, żeby w domu wypocząć? Żeby mieszkam nas dużo w jednym mieszkaniu i nie mam czasu dla siebie. Gdzie mogę pójść? Na basen, na siłownię, na spacer, pojechać na spacer do lasu, do parku. Możliwości, drogi wodniku, jest bardzo dużo, natomiast to od Ciebie zależy, co wybierzesz. Pamiętaj, masz na to wpływ. Uwaga, bo możecie być trochę, świat mi nie daje, czego ja pragnę, w związku z tym wszystko jest do bani. Wyciągnij z tego, <laughs> że jest z tych wniosków, no dobra, czy rzeczywiście wszystko jest do bani? Może to jedna rzecz jest do bani, a cała reszta, to jak z tej bani mogę wyjść? Co ja, wodnik, mogę zrobić? Rozumiesz? I ja bym, drogie wodniki, się na tym skupiła i wtedy możecie mieć całkiem fajny, dobry miesiąc i wybierać siebie, a nie inne warianty. Jak się z tym czuję i czy mi jest z tym dobrze. Drogie wodniki, i tym przesłaniem życzę Wam wspaniałego lutego, życzę Wam wspaniałego miesiąca lutego chyba, tak to się <laughs> odmienia. Zawsze z tymi odmianami to jest kłopot. Więc pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, że obejrzeliście filmik. Subskrybujcie, lajkujcie, mówcie, że taki kanał jest. I teraz uwaga, bonusik dla Was. Pomyśl sobie, drogi wodniku, pytanie tak lub nie, a ja Ci odpowiem, dam Ci odpowiedź. Ok? Gotowi? Pytanie tak lub nie. W danej kwestii. Jaka jest odpowiedź? Mamy kolejną czwórkę kielichów. Tak, jeśli ruszysz swój tyłek. Odpowiedź jest tak, z małym dopowiedzeniem, jeżeli wykażesz dużo determinacji w tym działaniu i albo, nie wiem, było pytanie, czy on do mnie zadzwoni. Zadzwoni, jeśli dasz mu sygnał. Potrzebuję rozmowy z tobą. Co ty na to? Okay? Tak, Natomiast karty Ci mówią, wykaż inicjatywę i daj przynajmniej informację podprogową, że chcesz rozmowy, że co mogę zrobić i tak dalej. Natomiast energie będą wspierające, natomiast dużo zależy, wodniku, od Ciebie. Całuję Was mocno, kochane wodniki. Jeszcze raz życzę wspaniałego lutego. Dostrzegajcie innych wokół siebie i dostrzegajcie samych siebie. I dostrzegajcie swoje własne emocje, uczucia i bądźcie na to takie, włączcie swoje czujki, uważne, drogie wodniki. Jeżeli macie ochotę do mnie napisać, to napiszcie. Jeżeli potrzebujecie komentarz napisać, to też. Bardzo jestem wdzięczna za wszystkie lajki, komentarze i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmiku. Pa!